Mrozy, jakie od kilku dni panują w naszym kraju, uwidoczniły bardzo niekorzystne zjawisko. Jest nim dokarmianie ptaków, zwłaszcza gołębi. Według specjalistów to błędne i niepotrzebne działanie.
Jest taki dziwny obyczaj dokarmiania ptaków. Im się nic nie dzieje w zimie. To jest ich naturalne środowisko, naturalna pora roku.
Dzikie ptaki doskonale sobie radzą ze zdobywaniem pożywienia nawet przy tak ekstremalnych, wydawałoby się, temperaturach. Ich dożywianie przez ludzi często ma bardzo negatywne skutki.
Ptaki nie potrzebują tego naprawdę w okresie zimy. My, ludzie, przez złe nawyki dopuszczamy się do bardzo niekorzystnych zjawisk, na przykład rodzime ptaki odlatujące na zimę. Przykładem są łabędzie. Często Straż Miejska, leśnicy dostajemy telefony, że łabędź przymarzł do stawu. On w naturalny sposób, gdyby nie był karmiony, odleciałby przed okresem zimy i do takich zjawisk by nie dochodziło.
Oczywiście są wyjątki, kiedy człowiek powinien zaingerować i ułatwić przetrwanie dziko żyjącym gatunkom. Ale trzeba to robić w sposób odpowiedzialny i w sytuacjach, kiedy dotarcie do naturalnego źródła pożywienia stało się niemożliwe.
Możemy czasami dokarmiać, bardzo rzadko zwierzęta dzikie, dokarmiać, a nie karmić. Trzeba to rozróżnić. Dokarmianie należy stosować tylko wtedy, kiedy są naprawdę warunki ekstremalne, kiedy jest wyjątkowa sytuacja, wyjątkowo niskie temperatury, które na, na przykład przyszły po okresie silnej odwilży, że śnieg pokryty jest taką taflą lodu, wtedy możemy tej zwierzynie dzikiej pomóc.
Dożywianie przez ludzi zwierzyny leśnej oraz dzikich ptaków, do których zalicza się nawet miejskie gołębie, oznacza dla tych gatunków uzależnienie się od łatwych źródeł pokarmu. Przykładem tego są chociażby niestety coraz częstsze wizyty dzików w rejonach bloków przy ulicy Sikorskiego i tak zwanego Cieku Denkowskiego.
Jeżeli takie warunki ekstremalne przyszły, pamiętajmy o jednym, o żeby to robić regularnie. Nie możemy tego przerwać. Zwierzyna duża, gruba poradzi sobie.
Karygodnym błędem, niestety bardzo często spotykanym nawet na naszych osiedlach, jest wysypywanie na parapety, balkony czy trawniki pozostałości po domowych posiłkach.
Dokarmianie ptaków to nie utylizacja resztek z obiadu. Jeżeli ptaki dokarmiamy, róbmy to właściwą karmą, czyli różnego rodzaju nasiona zbóż, mogą być połupane orzechy. Nie może być to pieczywo, jest to najgorsza karma dla ptaków, ponieważ zawiera dużo soli, wręcz jest trująca dla dziko żyjących ptaków, tego nie róbmy. Jeżeli dokarmiamy ptaki wodne, co jest bardzo popularne w Ostrowcu, tak samo. Broń Boże, nie róbmy tego chlebem, a najgorzej jeszcze, gdy ten chleb wyrzucamy do wody. Ptaki karmimy na brzegu, tego, pta-, tego rodzaju ptactwo wodne na przykład można karmić suchymi płatkami owsianymi.
Uzależnienie ptaków od pożywienia dostarczanego przez ludzi może mieć bardzo groźne skutki dla ich egzystencji w normalnych, niezimowych warunkach.
Dodatkowo takie niekorzystne zjawiska przy dokarmianiu ptaków to jest to, że ptaki się rozleniwiają. Zanika u nich ten naturalny instynkt szukania pożywienia, radzenia sobie w okresie zimy. Dodatkowo gromadzą się w nienaturalny sposób w skupiska, co bardziej ułatwia drapieżnikom polowanie na te ptaki i roznoszone są różnego rodzaju choroby pasożyty.
Dodajmy, że wyrzucone przez ludzi resztki jedzenia są też pożywieniem dla gryzoni takich jak myszy czy szczury. A trzeba wiedzieć, że gryzonie są podobnie jak gołębie nosicielami chorób groźnych dla ludzi. Gromadzenie się gołębi w okolicach okien czy parapetów powoduje również dewastację elewacji odnowianych często budynków. O tym, że wyrzucanie ptakom resztek pożywienia jest zabronione na terenach administrowanych przez Spółdzielnię Mieszkaniową Krzemionki, mówi też regulamin użytkowania lokali mieszkalnych.